Kto oglądał fragmenty zdjęć na internecie i różnych opinii z ostatniego Woodstocku, no to zadaję sobie pytanie, czym się różni Sodoma i Gomora od rzeczywistości, w której funkcjonujemy. Kilkaset tysięcy ludzi, którzy promują znaki satanistyczne, bo na scenie głównej przecież złamany krzyż, to oni to wszystko to poukrywane, i to wszystko na naszej ziemi. Tam jest kilkaset tysięcy ludzi młodych, którzy wypowiedzieli wojnę Bogu. Choć większość z nich nieświadoma wyboru, nakręcona. Nagle wpadli na pomysł, że muzyka ukierunkowywuje młodzież do buntu. No, odkryli Amerykę. Trzeba było zrobić 50 lat temu to odkrycie. I moi drodzy, te zebrane tłumy nie mają świadomości zatracenia swojej duszy. Że wszyscy będą kiedyś w takim samym błotku, tylko że wiecznym. Dlatego Bóg mówi, potrzebuję żertw ofiarnych, aby innych uratować. Tam tłumy, tu kilkanaście tysięcy i kapie to bo kapie, ta gorliwa fala przeszła szumnie, a już później od święta ktoś się pojawi. Powtarzam, tam tłumy. Gdyby rodzice dojrzeli, to by w jednym ciągiem lecieli do żertwy ofiarnej. Radzę pooglądać filmy z ostatniego Woodstocku, zdjęcia, a zobaczycie, chcecie uratować swoje dzieci, idźcie do żertwy za kapłana. On przez posługę kapłanów uratuje waszych najbliższych. A inaczej wybierzcie inny wariant za kilkanaście lat. Szukajcie na zdjęciach swoich dzieci w tamtych wydarzeniach. Dziś nikt nie myśli w kategoriach o zatraceniu ludzkości. Wieczne piekło. Współczuję tym wszystkim, którzy propagowali i popierali ideę rób ta, co chceta. Oni razem z nimi będą w tym wiecznym błotku, jeśli się nie nawrócą. Myśmy przestali odczuwać już łaskę przeznaczenia naszego, dlatego pozwalamy diabłu na wszystko.
Poznajdujcie filmiki, zdjęcia z ostatniego Woodstocku, a zrozumiecie, co się stało z naszą Polską. Że to wszystko nasi synowie. Większość ochrzczona, większość bierzmowana. Większość ma dobrych rodziców przecież. Prawie wszyscy mieli wierzących dziadków, kapujecie? Świat zapomniał i przestał odczuwać, utracił łaskę odczuwania swego przeznaczenia.